Cześć, nazywam się Adam Urbański, jestem właścicielem Carrington Serwis. To jest warsztat, w którym zajmuję się renowacją pojazdów zabytkowych, a konkretnie właśnie takich Willisów. To jest Willys M B z czterdziestego drugiego roku, mój prywatny. Zajmuję się tym od dwa tysiące ósmego roku. Odbudowałem takich pojazdów już kilka, no może nawet kilkanaście. Wiele z nich się tutaj przewinęło przez ten warsztat. Bardzo legendarne pojazdy. Ja najczęściej używam swojego do rekonstrukcji historycznej. To jest samochód, który został odrestaurowany przeze mnie w moim warsztacie. No to była profesjonalna odbudowa, tutaj nie ma ani grama szpachli na tym nadwoziu. Sama konkretna blacharska robota. Bardzo dużo oryginału jest na tym pojeździe. Nie każdy Willys tak wygląda, niektóre wyglądają tak jak ten za mną. To jest złom, który został po remoncie, który teraz wykonuję. Ale z tego może coś jeszcze się uda odbudować. Taki mam plan na ten rok. Oczywiście w oparciu o, o nowe części oraz części dorobione przeze mnie, ponieważ posiadam kilka takich umiejętności. Projekt, o którym mówiłem, to renowacja Willysa M B z czterdziestego czwartego roku, który widzi się tutaj za mną. Tutaj blacharka była w bardzo złym stanie. Wiele części jest nowych, wiele części jest dorobionych, wiele części jeszcze uda się dorobić oraz kupić. W tym pojeździe jest nowa rama, nowe błotniki przednie, nowa tylna burta oraz przednia podłoga. To, co widać, co jest wypiaskowane, zostało już naprawione. Czeka mnie jeszcze oczywiście szlifowanie. Oryginalnie jest grill, podszybie, ściana grodziowa, deska rozdzielcza, tylne boki, tylna podłoga. Wczoraj zajmowałem się dorabianiem tych tutaj elementów. Dosyć drogich w zakupie, a w, po dorobieniu ich przeze mnie nie tylko będą tańsze, bo a to nie jest najważniejsze, a przede wszystkim będą lepsze. Zgodne ze specyfikacją z właściwej grubości blachy. Także tak szybko nie zardzewieją, jak oryginalne nawet.
Tutaj widać jest nowa tylna burta, ją trzeba było spasować z wszystkimi elementami, tak żeby pasowały i rączki, i odblaski, i żeby wszystko pasowało do siebie, żeby nadwozie yy, zgadzało się, żeby wszystkie kąty pasowały do siebie, żeby po przekątnych długości były takie same, ponieważ to nadwozie jeszcze dwa tygodnie temu było w, w totalnych częściach, czyli w zasadzie zaspawałem je z kawałków metalu. Nie jest tak zawsze, że można po prostu podubać przy nadwoziu i będzie gotowe. Czasami trzeba je po prostu rozebrać i zbudować od nowa. I tak się właśnie wydarzyło tutaj. Będę wstawiał silniki z renowacji tego pojazdu, także zapraszam do śledzenia mojej działalności na Facebooku Carrington Serwis oraz od teraz również na YouTubie.